Kia K cztery w wersji hatchback pojawi się w polskich salonach już w październiku tego roku. Co ciekawe, sedan K cztery jest sprzedawany od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Ameryce Północnej, ale w Europie zobaczymy przede wszystkim hatchbacka. Kia K cztery jest wyraźnie dłuższa od Ceeda, mierzy czterysta czterdzieści cztery centymetry długości i ma dwieście siedemdziesiąt dwa centymetry rozstawu osi. To wartości, które sytuują ją pomiędzy segmentem C a D. W praktyce oznacza to więcej miejsca w środku, zwłaszcza dla pasażerów podróżujących z tyłu. Pasażerowie mają do dyspozycji dziewięćdziesiąt sześć centymetrów miejsca na nogi oraz dziewięćdziesiąt siedem centymetrów nad głową. To wartości, które w tym segmencie trudno zignorować. Również bagażnik robi wrażenie, choć jego pojemność zależy od wybranego napędu. W wersji benzynowej wynosi od czterystu trzydziestu ośmiu do tysiąca dwustu siedemnastu litrów, z kolei wersję Mild Hybrid od trzystu dwudziestu ośmiu do tysiąca stu siedmiu litrów. Co ważne, Kia potwierdziła, że obok hatchbacka w ofercie pojawi się także wersja kombi. Ta ma być przygotowana specjalnie z myślą o Europie i zaoferować jeden z największych bagażników w klasie. Na pierwszych materiałach prezentacyjnych Kia pokazała nowy, ekskluzywny kolor nadwozia Sparkling Yellow, który na pewno wyróżni auto na drodze. Oczywiście w ofercie nie zabraknie też wersji G T Line, która doda hatchbackowi sportowego charakteru zarówno w wyglądzie zewnętrznym, jak i we wnętrzu. Właśnie, kilka słów na temat wnętrza. Kokpit bazuje na nowym systemie C C N C, czyli Connected Car Navigation Cockpit. Kierowcę witają dwa ekrany o przekątnej dwunastu i trzech dziesiątych cala każdy, uzupełnione przez panel pięciu i trzech dziesiątych cala do sterowania klimatyzacją. Na liście wyposażenia znajdziemy między innymi Android Auto i Apple CarPlay w trybie bezprzewodowym, usługi Kia Connect, asystenta głosowego opartego na sztucznej inteligencji, cyfrowy kluczyk w opcji, nagłośnienie Harman Kardon, podgrzewane i wentylowane fotele z pamięcią ustawień. To pakiet, który jeszcze niedawno zarezerwowany był dla wyższych segmentów, a teraz trafia do kompaktu. W standardzie znajdzie się również szeroki pakiet systemów wsparcia kierowcy A D A S, w skład którego wchodzą między innymi monitorowanie martwego pola, adaptacyjny tempomat z funkcją zatrzymania i ruszania, asystent pasa ruchu i zmiany pasa, kontrola ruchu z tyłu podczas cofania, system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, układ awaryjnego hamowania z rozpoznawaniem pojazdów pieszych i rowerzystów. Na początek oferta obejmie dwa silniki benzynowe. Pierwszy to jeden zero T G D I, czyli trzycylindrowy silnik o mocy stu piętnastu koni mechanicznych, połączony z manualną sześciobiegową skrzynią.
Drugi to jeden sześć T G D I w wariantach stu pięćdziesięciu lub stu osiemdziesięciu koni mechanicznych mocy, współpracujący z siedmiostopniową dwusprzęgłową przekładnią automatyczną. Wszystkie wersje będą przednio-napędowe. Słuchajcie, ważna informacja. Pełna hybryda dołączy do gamy dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Premiera rynkowa nowej Kii K cztery w Europie zaplanowana jest na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Szczegółowe dane techniczne oraz zużycie paliwa poznamy bliżej debiutu, ale producent zapowiada bardzo dobrą efektywność i niskie spalanie. Ja natomiast będę Was na bieżąco informował w kolejnych materiałach. Patrząc na wprowadzenie Kii K cztery, widać wyraźnie, że marka podąża za najnowszymi trendami w motoryzacji. Z jednej strony mamy większe, przestronniejsze nadwozie, które trafia w gusta europejskich klientów, oczekujących coraz więcej komfortu w klasie kompaktów. Z drugiej strony Kia inwestuje w technologię. Trzy ekrany, szeroka oferta systemów bezpieczeństwa, cyfrowe rozwiązania i możliwość obsługi głosowej. Warto zauważyć, że na tle konkurencji Kia stawia na odważny design i wyróżniające się kolory, takie jak Sparkling Yellow. To zabieg, który szczególnie w Europie ma ogromne znaczenie. Klienci coraz częściej szukają auta, które nie tylko spełnia praktyczne funkcje, ale także wygląda atrakcyjnie i nowocześnie. Zastąpienie Ceeda nowym modelem to odważny krok. Ceed przez dziewiętnaście lat był symbolem przystępnego, solidnego auta kompaktowego. Teraz Kia pokazuje, że idzie krok dalej. Chce stworzyć model bardziej prestiżowy, który może aspirować nawet do segmentu D. Jednocześnie daje wyraźny sygnał, że przyszłość to elektryfikacja, ale nie w pośpiechu, bo hybryda pojawi się dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. To rozsądne, biorąc pod uwagę realia rynku i potrzeby klientów w Polsce i Europie. Z mojego punktu widzenia nowa Kia K cztery może stać się mocnym graczem w swoim segmencie, pod warunkiem, że Kia odpowiednio wyceni ten model i nie przesadzi z cennikiem. Warto też pamiętać, że konkurencja w klasie kompaktów nadal jest bardzo silna. Volkswagen Golf, Toyota Corolla, Hyundai i trzydzieści czy nowa Honda Civic to rywale, którzy mają lojalną grupę klientów.
A teraz pytanie do Was, moi drodzy widzowie. Jak podoba Wam się nowa Kia K cztery? Czy według Was zastąpienie Ceeda to dobra decyzja? Na ile ważny jest dla Was design i nowe technologie w aucie kompaktowym, a na ile cena i koszty eksploatacji? I jeszcze jedno, czy widzielibyście siebie w takim żółtym Sparkling Yellow, czy raczej postawilibyście na klasyczne kolory? Dajcie znać w komentarzach, bardzo chętnie poznam Wasze opinie i wspólnie podyskutujemy, czy Kia K cztery ma szansę powtórzyć sukces swojego poprzednika. Moi drodzy, jeśli film Wam się podobał i chcecie więcej, to koniecznie zostawcie lajka, czyli kciuka do góry dla YouTube'owego algorytmu. Zasubskrybujcie proszę kanał Motoprezentacje i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi motoryzacyjnymi materiałami. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!